Strażacy z całej gminy rywalizowali ze sobą w Oleśnie. Wielki zlot amerykańskich wozów, czyli uczta dla miłośników motoryzacji. Festiwal dobrego jedzenia na Oleskim Rynku oraz zjazd strażacki OSP w Łomnicy. Dzień dobry. Czerwiec już prawie za nami, dlatego nadszedł czas na najnowsze wydanie wiadomości Olesno TV. Zobaczcie, co ciekawego wydarzyło się w naszej gminie w ostatnim czasie. Na początek pokażemy Wam, jak przebiegały gminne zawody strażackie. Na Oleskim Stadionie Miejskim drużyny w pocie czoła walczyły o puchar burmistrza, który był nagrodą za zdobycie pierwszego miejsca. Byliśmy na miejscu z naszą kamerą.
Każdy chłopiec, nawet mały, gdy jest zręczny, dzielny, śmiały i jest dobrym przedszkolakiem, może kiedyś być strażakiem. Aby tradycji stało się zadość, w Oleśnie zostały zorganizowane zawody strażackie, w których wystąpiło 28 drużyn.
17 drużyn to drużyny OSP seniorów, 4 drużyny kobiece i 7 drużyn młodzieżowych, które jeszcze dzielą się na dwie podgrupy, dwie dziewczęce i 5 drużyn chłopców lub też drużyn mieszanych.
Przygotowanie do zawodów to długa i ciężka praca, przede wszystkim fizyczna. Jak wiadomo, strażak powinien być dobrze wysportowany, by w chwili zagrożenia sprawnie zareagować.
To jaki młody adept, no, w zawodach juniorów startowaliśmy, no i w ciągu lat no, się wdrażało do tych seniorskich. No, pracujemy też na rzecz straży, sprzątamy, dbamy o jednostkę, no, startujemy w zawodach. No i ogólnie sama przyjemność.
Wyglądają przygotowania do tych zawodów, które...
No, trochę stresująco.
Ale co robicie?
Znaczy, no tam przed tymi zawodami jeszcze wczoraj tam ćwiczyliśmy przeskakiwanie przez płotki, bieganie, takie rzeczy.
Przygotowujemy się do nich już od 2 tygodni. No, każda dziewczyna ma określone zadanie do wykonania. Mamy dowódcę też. No, i dwie konkurencje, sztafeta bojowa i sztafeta.
Zróżnicowanie strażaków nie dotyczyło tylko płci, ale także wieku.
Ja akurat mam dziewczyny, 9 dziewczyn, to jest młodsza grupa, dziewczyny z gimnazjum i szkoły podstawowej.
Strażak musi być gotowy na każde wezwanie, taki zawód to styl życia. Mimo to kobiety również decydują się na taką pracę i na życie partnerskie ze strażakiem u boku.
Chęć pomocy ludziom, zabawa w pewnym sensie.
A bardzo fajnie, jestem bardzo dumna z niego, wysportowany, wszystko i daje radę.
Ciężka praca jednak popłaca, bo jak mawiają,
Za mundurem panny sznurem.
Zmieniamy temat, teraz coś dla fanów motoryzacji. Jeden z czerwcowych weekendów w Starym Oleśnie należał do zlotu amerykańskich samochodów. Posiadacze legendarnych wozów zza oceanu zjechali się w jedno miejsce, by pochwalić się nimi miłośnikom czterech kółek. Zobaczcie, jak wyglądał ten zlot.
Wielkie, wyjątkowe i oryginalne. Na polskich drogach są rzadkością. Takie pojazdy można było podziwiać na czwartym zlocie samochodów amerykańskich w Starym Oleśnie.
To jest Chevrolet Impala z 69 roku. Koni ma fabrycznie 350 na silniku. Spośród innych w Polsce wyróżnia się głównie rozmiarem. Jest wygodny, jest w automacie, więc nie trzeba machać sprzęgłem.
Pontiac Firebird, 78 rok, moc około 160 koni. Czym się wyróżnia? Na pewno wyglądem.
Mercury Marquis 69.
Ford F-150, dużo pali, szybko jeździ i ładnie wygląda.
Jeżdżąc nimi czują się jak ryby w wodzie. Pojazdy amerykańskie mają swój indywidualny styl i klimat.
To jest w ogóle poezja, płynie się jak łódką. No to coś wspaniałego ten samochód. Zapach spalin, ten dźwięk silnika, to już w ogóle jest bajka.
Seksapilu ma więcej niż dwa inne stojące obok siebie.
Muzyka silnika. To naprawdę uspokaja i powoduje uśmiech. To auto dostarcza wielu wrażeń, daje szansę przeżyć. Mamy cały czas świeże mleko, bo jest w lodówce. Możemy obejrzeć wiadomości, telewizji Olesno na przykład, bo jest telewizja. Jeżeli jest zimna noc, możemy to auto ogrzać.
Po prostu są inaczej skonstruowane, inaczej zrobione, inaczej chodzą, silniki inaczej pracują. To jest inna historia, po prostu inna epoka.
Zakup samochodu amerykańskiego dla wielu uczestników zlotu był spełnieniem dziecięcych marzeń.
Każdy jest dzieckiem i patrzy w tą telewizję, ogląda te samochody w TV i marzy, marzy, marzy. W końcu dorabia się, kupuje taki samochód i jeździ na co dzień takim autem.
Jak oglądałem Crime Story, jak miałem chyba 5 lat, jak zobaczyłem, jak leci tam Impala, to już w tamtym momencie wiedziałem, że to jest to.
To się zaczęło od gry komputerowej, była taka gra Driver, tam się jeździło takimi samochodami i kiedyś stwierdziłem, że pojeżdżę sobie w prawdziwym życiu też. No jak kupiłem, to już mi zostało.
Miłośnicy samochodów amerykańskich mieli okazję wymienić się doświadczeniami, wziąć udział w licznych konkursach i dobrze się bawić.
Główną atrakcją to jest parada ulicami Olesna, konkurs palenia gumy, prezentacje samochodów, wybory najlepszego auta z lotu, najdłuższej trasy i tego typu rzeczy.
Siedzenie, spotykanie się, rozmawianie ze znajomymi, co kto sobie kupił, co kto sobie zmienił.
Przede wszystkim ludzie, atmosfera, poznałem setkę innych maniaków jak ja, chcę tu być.
Nie ma takiego w kraju drugiego z takim klimatem jak tutaj.
Pierwszy raz jestem w Polsce na takim zlocie i już mi się podoba. Jakbym miał przyjechać jeszcze raz, oczywiście przyjeżdżam.
Na oleskim rynku miało miejsce wielkie kulinarne wydarzenie. Trwający 2 dni festiwal dobrej żywności zgromadził kucharzy i miłośników pysznego jedzenia. Były pokazy kulinarne oraz koncerty. Nie mogło zabraknąć wysokiej jakości produktów i potraw lokalnych.
Najzdrowsze jedzenie można zjeść w Oleśnie. To właśnie tam po raz pierwszy lokalni przedsiębiorcy, walcząc o lepsze środowisko i ekologiczną produkcję, promowali swoje produkty.
Kupujemy u lokalnego piekarza całe pieczywo, u lokalnego ogrodnika jakieś warzywa, u lokalnego masaża wędliny, no to co się da najbliżej kupić. Mamy wtedy gwarancję, bo znamy tego człowieka i on nas też Spotka gdzieś na spacerze czy w kościele i nie będzie nas próbował jakby no, zostawić z marnym towarem. Także mamy gwarancję, pewność, że ten towar jest naprawdę dobry, świeży i zdrowy. Proponujemy te przetwory i całe produkty mało przetworzone, nisko przetworzone. Czym więcej jest tam technologii i dodatków, tym mniej jest natury.
Mieszkańcom zafundowano wiele atrakcji związanych z naturalną, lokalną żywnością. Nieważne, młody czy starszy, każdy mógł znaleźć coś dla siebie, a dla wytrwałych czekały nagrody.
To jest stanowisko carvingowe, na którym wycinamy w owocach, warzywach różne wzory. Wzory kwiatowe na przykład w burakach, w bakłażanie, szyszki na przykład robimy z marchewki, łabędzie z jabłka, z pora robimy taką ozdobę. Każdy może tutaj przyjść, pokażemy, z chęcią nauczymy.
My jesteśmy zakładem mięsnym, więc oferujemy również hot dogi, bo robimy parówki. Mamy kiełbaskę z grilla, mamy golonko, mamy karczek, szaszłyki, także do wyboru co kto ma ochotę. Nasze wyroby nie są takie jak w dużych marketach, tym się przede wszystkim różnią.
O tym, że kupowanie nieprzetworzonych, lokalnych produktów jest najlepszym wyborem, przekonuje Wilhelm Becker, przedstawiciel Stowarzyszenia Oleski Koszyk.
Wystarczy to, co nam natura dała, przetworzyć na produkty proste i można też żyć, można dobrze, smacznie żyć. Te produkty, które my produkujemy, nasze babcie produkowały, dziadkowie produkowali i były bardzo smaczne. My teraz tylko wracamy do tych sposobów produkcji, nic nowego nie wymyślamy.
Rynek produktów lokalnych stale się powiększa i daje nadzieję na lepszą, zdrowszą żywność oraz czystsze środowisko.
Ja nie lubię dużych marketów. Ja wolę tu nasze delikatesy. Tu kupię, wiem, że jest świeże i ja tam kupię jogurt, tu kupię, to wiem, że jest dobry, a tam nie wiem jaki smak. Kupię, później jest niedobre.
Wszystko jest bardzo dobre, ponieważ produkty nasze są wyprodukowane w oparciu o stare receptury, dlatego te nasze produkty są smaczne, pyszne i zdrowe.
Co 5 lat odbywa się wyjątkowy zjazd strażaków. Jest to podsumowanie działalności lokalnych jednostek. W tym roku do Łomnicy przyjechali przedstawiciele 16 jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych, by między innymi wybrać nowy zarząd. Uczestniczyliśmy w tym wydarzeniu.
O czym dyskutowano w Łomnicy, opowiada Adrian Lesz, prezes tamtejszej jednostki OSP.
Dzisiaj w naszej jednostce odbędzie się 11. zebranie miejsko-gminne z Olesna. Są tu wszystkie jednostki z całej gminy.
Ich przedstawiciele, prezesi, naczelnicy. To będzie otwarcie zjazdu, wybór przewodniczącego i prezydium, przyjęcie porządki i regulamin obrad, wybór komisji zjazdowych, sprawozdanie z działalności zarządu oddziału, sprawozdanie komisji rewizyjnej oddziału, sprawozdanie komisji mandatowej, dyskusja, sprawozdanie komisji wyborczej, sprawozdanie komisji uchwał i wniosków, zatwierdzenie składu nowego zarządu oddziału, wybór komisji rewizyjnej oddziału, wybór delegatów na zjazd oddziału powiatowego, podjęcie uchwał i zamknięcie zjazdu.
To już wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dla Was w czerwcu. Pamiętajcie, aby oglądać nas w następnym miesiącu. Do zobaczenia.